Jura piękna i zielona, tlenu potrzebuje. Drzewa są naszą pomocą, zieleń nas ratuje po cichu. Wycinasz je, a nam brakuje. Później chcemy na Jurze powietrza czystego, dłuższego życia i lepszego. Kopciuch stary piec nam wali w twarz skażonym dymem. Coś wprowadza mnie do grobu, tak to benzopiren, proszę cię. Ty wiesz, śmieciami paląc trujesz siebie też. Czy chcesz zakopcić tę krainę?
Moi drodzy, dzisiaj znajduję się przy Alei Jana Pawła w Częstochowie, jednym z najbardziej ruchliwych miejsc w tej części, północnej części Jury Krakowsko-Częstochowskiej. To właśnie tutaj, tuż za moimi plecami, znajduje się stacja do pomiaru zanieczyszczeń komunikacyjnych, w tym P M dziesięć.
To pewnie diesel, powietrze jest już zmęczone śmierdzącym paliwem.
Dlatego porozmawiam dzisiaj z prezes Fundacji Rethink Małgorzatą Terrero-Rozmus o tym, co możemy zrobić, żeby tych zanieczyszczeń było mniej, dlaczego one są i jaka kluczowa funkcja drzew jest w tym wszystkim, zwłaszcza drzew w mieście.
Znajdujemy się w lepszym klimacie, gdzie na co dzień e, naszą pracą sprawiamy, że świat staje się lepszy. E, poprzez sprzedawanie rzeczy używanych e, ograniczamy ich produkcję i w ten sposób pozytywnie wpływamy na klimat i środowisko. Co więcej, za zarobione pieniądze sadzimy drzewa na terenie miasta Częstochowy.
Chciałem z Tobą porozmawiać o tym transporcie, który mamy w mieście, czyli o ruchu samochodowym. Mamy taką sytuację, że mm, niestety tych samochodów mam wrażenie, że w Częstochowie jest troszeczkę za dużo w centrum, tak? To powoduje zanieczyszczenie środowiska dość duże. Jakie są alternatywy? W jaki sposób wpłynąć na to, żeby to zanieczyszczenie było mniejsze, jeżeli chodzi o właśnie używanie jakiegoś środka transportu?
Sposobów jest dużo. Przede wszystkim możemy zachęcać mieszkańców do tego, żeby rezygnowali z korzystania z samochodu, szczególnie wtedy, kiedy przyjeżdżają do centrum. Tak, takie oddolne działanie, jak wybieranie roweru jako środka transportu, komunikacji miejskiej czy przechodzenie pieszo, wpływa bezpośrednio na, zarówno na emisję Zanieczyszczeń, jak i po prostu dwutlenku węgla związanego ze spalaniem paliw kopalnych. Ale są też działania, które, które mogą wprowadzać miasta i dzieje się to w wielu miejscach, w, w, wielu, w wielu miastach w Europie, gdzie wyznacza się strefy w centrum miasta, do których nie mogą wjeżdżać samochody w ogóle, albo mogą wjeżdżać samochody, które spełniają jakieś szczególne parametry związane z emisyjnością w mieście.
A powiedz mi, co myślisz o takich rozwiązaniach jak właśnie filtry? Przykładem jest ten ustawiony u nas w mieście. Filtry powietrza, które mają nas zabezpieczyć przed smogiem, filtrują w określonym miejscu. W wypadku konkretnie tutaj Częstochowy jest to odległość dwudziestu pięciu metrów od, od tego filtra. Czy to jest rozwiązanie, które może zastąpić drzewa w mieście?
Z pewnością takie rozwiązanie nie, nie zastąpi drzew. To rozwiązanie, o którym mówimy, czyli filtr powietrza wyłapujący cząstki stałe, może pomóc poprawić jakość powietrza, ale to jest jedyna jego funkcja. Drzewa natomiast mają tych funkcji wiele więcej, dlatego mam nadzieję, że nikomu nie przyjdzie do głowy wycinanie drzew i stawianie w ich miejscu takich filtrów.
Jura piękna i zielona, tlenu potrzebuje. Drzewa są naszą pomocą, zieleń nas ratuje po cichu. Wycinasz je, a nam brakuje. Później chcemy na Jurze powietrza czystego, dłuższego życia i lepszego.